Zapraszamy na wędrówkę po Rembertowie, podczas której przygotowaliśmy dla Was kilka niespodzianek, które mamy nadzieję pozwolą Wam na nowo odkryć miejsce, w którym mieszkacie lub które właśnie poznajecie. Naszą podróż rozpoczynamy przy stacji kolejowej, gdyż można powiedzieć, że to właśnie z koleją wiążą się początki Rembertowa. W mniej więcej latach 70. XIX wieku na linii drogi kolejowej warszawsko-terespolskiej powstał przystanek kolejowy Rembertów. Wkrótce potem wzdłuż torów Rosjanie utworzyli poligon artyleryjski.
<laughs> I co? Myślałeś, że spokojnie obejrzysz sobie film o Rembertowie? Nic z tego. Żeby móc dalej oglądać, będziesz musiał się trochę natrudzić. Mamy kilka zadań dla ciebie. To jak? Gotowy?